Witam wszystkich. Mapa Step. Gramy Chińczykiem. Premko 8 tieru met. Losowanie na dziesiątki. No i to by było na tyle na początek wprowadzenia. Sam nie wiem, jak tutaj jechać, zobaczymy jak się... Ale ja pójdę tutaj do tego krzaka. Zobaczę, czy coś się nie będzie chciało wbić środkiem. Ten mod 5-4 chyba idzie na spota. Ten niebieski gracz. Tak. On tam wszedł, żeby spotować. No i cisza. Cisza przed burzą. No, pojawił się gość. Dziewiątka. Też na niebieskich statach. Chyba go tam pacnęli. Przez moment takie było widać, że...
Wykraczam ze wsparciem. Jestem wdzięczny.
Dobra, niech wie, że nie jest tutaj sam, że będę go próbował osłaniać ogniem. Też bułę wyłapał, więc zostało mu 824 życia. No ta dziewiątka, nie wiem co z nią. Jeden czołg jesteśmy w plecy. 2-1. A tam i czwórka się ładuje. Nieźle. A jest ta dziewiątka jednak. Ale niestety nie mogę do niej strzelać.
O, tu był tylko obrzeże wieży, poszedł obiekt tam. No, ciekawe, co oni tam wycudują. Prawa strona nam zaczyna padać.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Niestety nie przebiliśmy tego focha. Musimy się stąd wynieść, dopóki jeszcze jest czas, bo za chwilę będzie za późno. Nie wiem, czy zdążę ucieknąć. Dobra, ten foch się schował. Uciekamy. O, już nas prują w dupę. Niedobrze, dwa strzały. Jeden rykoszet.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili!
No, chyba nam się udało. Nie mówmy hop, ale to jedyne rozsądne wyjście było uciec stąd. Dobrze, połamię tutaj te drzewa i spróbuję tutaj bronić bazy.
Dostaliśmy w ciało!
Jak widzicie, tłuko do nas. Dobra, przełączyłem na Golda. W ogóle w ostatnim czasie mam problemy z internetem. Rwie mi się. Ten jest za kamieniem. O, tu mamy gościa.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Dobra. Musimy odczekać, aż znikniemy. Jest 10 do 6. O, mamy tego ISO czwartego. Ale tu nie będę strzelał, bo ja mu nic nie zrobię. Musi wyjść, spróbuję teraz może. Dobra.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Nie wykrył mnie.
Dobra, przeładowało. Tutaj mamy. Dobra.
Dorwaliśmy go.
Dobrze, schodzimy tutaj tak, żeby nas nie pacnęli. No i mamy ISA czwórkę. Dogodne miejsce do strzelania.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Drugi strzał w ISA.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Trzeci strzał. Chyba ma zabitego dowódcę, podejrzewam, bo nie wyświetlił. I czwarty strzał.
Dorwaliśmy go.
I ISA wykończyliśmy. Dobrze, ja dziękuję. Siema.